Papa, kometo, miło, że jednak na nas nie wpadasz. Czyli czy o 3I Atlas jeszcze usłyszymy? A także śmieszno straszne skutki awarii Amazon Web Services, trochę skojarzeń na temat tego, co łączy koreańską dynastię Joseon z Głównym Urzędem Statystycznym oraz słowo dnia, które tym razem będzie frazą. Kto pyta, nie błądzi. Kto nie pyta, ten niepytalski. Ja jestem Michał Niepytalski, a to jest podcast naukowy NIEPYTALSKI PYTA. Cześć, zaczynamy od komety 3I Atlas, popularnej ostatnio w mediach. Komety, która do Ziemi się jeszcze trochę przybliży, ale od Słońca się już od kilku dni oddala, czyli jest w drodze poza nasz Układ Słoneczny. Komety, o której pewnie część z Was słyszała, ale wiele osób zastanawia się właściwie, dlaczego ona w ogóle jest ciekawa. Więc na wstępie myślę, że warto odpowiedzieć na dwa zasadnicze pytania. Po pierwsze, czy uderzy w Ziemię? Nie, nie uderzy w Ziemię. I drugie pytanie, czy jest to statek kosmiczny obcych? Nie, nie jest to statek kosmiczny obcych. Skoro mamy to już za sobą, to przejdźmy do kwestii nieco bardziej naukowych. Co w tej komecie konkretnie jest wyjątkowego w porównaniu z innymi kometami? Otóż jest to dopiero trzecia kometa, jaką ludzkość zaobserwowała, która nie pochodzi z Układu Słonecznego. Pochodzi gdzieś spoza tego układu, ale skąd dokładnie, to tak naprawdę tego nie wiemy, ale na dodatek jest to pierwsza z tych trzech komet zaobserwowanych, którą mamy szansę obserwować nie tylko za pomocą ziemskich czy okołoziemskich teleskopów, bo tak się szczęśliwie składa, że akurat przez ogon tej komety przelatują dwie ludzkie sondy kosmiczne, z których jedna, Europa Clipper, ma na dodatek na pokładzie takie przyrządy, które mogą w jakiś sposób ten ogon komety zbadać. Czym właściwie jest ogon komety? No to jest taki trochę ślad, jak zostawia za sobą ślimak. Nie jest to ślad krótki wbrew pozorom, jest to ślad liczący miliony, miliony kilometrów. W związku z tym to nie jest tak, że te nasze sondy kosmiczne przelatują tuż obok komety. One przelatują bardzo daleko od tej komety, tylko że ona po prostu przelatując przez Układ Słoneczny zostawiła za sobą taką smugę, która powstaje w wyniku tego, że kiedy kometa leci w stronę Słońca, to promienie słoneczne ją nagrzewają, ona się trochę tam rozpada i zostawia za sobą taką właśnie chmurę różnego rodzaju substancji. Europa Clipper nie była przystosowana do tego, żeby badać komety. Ona, jak sama nazwa wskazuje, ma zbadać Europę. Nie nasz kontynent, tylko oczywiście księżyc Jowisza.
Europę. W związku z tym wykorzystanie jej do zbadania tego, przez co będzie akurat przelatywała, wymaga przestawienia pewnych przyrządów. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Miejmy nadzieję, że czegoś się ciekawego dowiemy. A czego ciekawego właściwie z komet dowiedzieć się można? Komety są artefaktami zamierzchłej przeszłości. Te, które podróżują tylko po Układzie Słonecznym, są artefaktami z przeszłości no, niedużo starszej niż 4,6 miliarda lat wstecz, ze względu na to, że właśnie tyle liczy nasz Układ Słoneczny, nasza centralna gwiazda, czyli Słońce. Badając je, możemy dowiedzieć się właśnie, jak na przykład Układ Słoneczny powstawał, jaka była dynamika powstawania konkretnych ciał niebieskich, a nawet jak rozwijały się zjawiska zachodzące na planetach, tak jak na przykład na Ziemi, w jaki sposób powstało życie. To znaczy konkretnie badanie zawartości komet może nam powiedzieć, skąd na Ziemi wzięły się niektóre związki chemiczne czy pierwiastki chemiczne, które przyczyniły się do powstania w pewnym momencie najprostszych organizmów. Co różni kometę 3I Atlas od takiej zwykłej komety pochodzącej z Układu Słonecznego? Otóż kometa 3I Atlas, ponieważ pochodzi spoza Układu Słonecznego, może nam coś powiedzieć o tym, w jaki sposób Układ Słoneczny powstał. On powstał mniej więcej 4,6 miliarda lat temu, ale co było wcześniej, tego do końca nie wiemy. Jest to jedna z ważniejszych zagadek astronomicznych. Jedna z głównych teorii, uznawanych obecnie za taką najbardziej prawdopodobną, została stworzona w wieku XVIII. Jednym z jej prekursorów był nie kto inny jak filozof Immanuel Kant.
You can't touch this.
Kant, o którym plotki mówią, że nie opuszczał nigdy królewca. Plotki nieprawdziwe, bo skądinąd wiadomo, że był na przykład w Gołdapi. Co nie zmienia faktu, że pierwiastki, z których składał się Immanuel Kant, czy każdy z nas, opuszczały nie tylko Ziemię, ale także nasz Układ Słoneczny. Dlaczego? No dlatego, że wszystkie albo prawie wszystkie cięższe pierwiastki od helu i wodoru powstawały w jądrach gwiazd, które potem się zamieniały w supernowe i eksplodowały, i ta cała materia z supernowych rozchodziła się po okolicznych układach planetarnych, układach gwiezdnych, czy na przykład mgławicach, bo właśnie mgławica prawdopodobnie, tak przynajmniej uważał Immanuel Kant i teraz uważają liczni astronomowie, była prekursorem Układu Słonecznego. Mgławica, czyli taka chmura kosmicznego gruzu gigantyczna, I ona gdzieś tam właśnie w okolicach 4,6 miliarda lat wstecz zaczęła się w sobie zapadać. Z części tej materii powstało Słońce, z innych części powstały planety. I właśnie to, co działo się wcześniej, to, co spowodowało, że ta mgławica zaczęła się w sobie zapadać, to są pytania, na które być może pozwoli w jakimś stopniu odpowiedzieć badanie komety 3I Atlas czy innych tego typu komet spoza Układu Słonecznego, które pewnie jeszcze kiedyś zaobserwujemy. Czy kometa spoza Układu Słonecznego jest najdziwniejszym obiektem w naszym Układzie Słonecznym, który sobie tam lata między planetami? Śmiem twierdzić, że nie. Osobiście uważam, że najdziwniejszym obiektem, jaki może się znajdować w przestrzeni międzyplanetarnej, może być stalowy właz. Skąd taki stalowy właz mógł się w ogóle w kosmosie znaleźć? Otóż w roku 1957 Amerykanie, przeprowadzając testy nuklearne w podziemnych szybach, przykryli jeden z takich szybów 900-kilogramowym włazem stalowym, okrągłym, który w momencie, kiedy doszło do eksplozji bomby atomowej, poleciał sobie w górę. Wyliczenia pozwoliły oszacować, że poleciał z prędkością 66 km na sekundę. Jest to prędkość, która pozwala nie tylko dostać się na orbitę okołoziemską, nie tylko uciec z orbity okołoziemskiej, ale nawet uciec z pola grawitacyjnego naszego Układu Słonecznego. Więc być może, że ta płyta gdzieś tam sobie teraz leci w okolicach Plutona, może kiedyś jacyś kosmici na nią trafią i będą się zastanawiać, co to za obiekt spoza naszego Układu Słonecznego. To bardzo malownicza wizja, że taka metalowa płyta gdzieś sobie lata po kosmosie. Może to być jednak wizja nieco marzycielska, bo niestety nie mamy potwierdzenia, że ta płyta w ogóle opuściła naszą ziemską atmosferę. Mogła opuścić, był to dość duży obiekt, natomiast żadna dokumentacja fotograficzna czy wideo nie została sporządzona z jej podróży. Naukowcy skupiali się wówczas bardziej na samym efekcie eksplozji na Ziemi niż tym, co się stanie z włazem przykrywającym szyb, w którym znalazła się bomba. W związku z tym obecność płyty w kosmosie. To są pewnego rodzaju spekulacje, ale bardzo, wydaje mi się, interesujące. To tyle, jeśli chodzi o różnego rodzaju ciekawostki kosmiczne, a teraz przejdźmy do kosmicznej awarii. Kosmicznej, jeśli chodzi o skalę, ponieważ 20 października doszło do awarii Amazon Web Services, czyli największej albo jednej z największych usług hostingowo-chmurowych na świecie. W związku z tym wtedy padły nie tylko usługi Amazona, ale wiele, wiele innych, chociażby Canva czy różnego rodzaju media społecznościowe, ale nie będziemy się zagłębiać w tę tematykę technologiczną. Chciałem się tylko z wami podzielić moim subiektywnym rankingiem najśmieszniejszych skutków awarii Amazon Web Services, czyli w skrócie AWS. Skrót pewnie trochę bardziej swojsko brzmiący, zwłaszcza dla słuchaczy, którzy pamiętają jeszcze czasy rządu Jerzego Buzka. Otóż numer 3, moim zdaniem, to awaria Duolingo, która spowodowała, że Duolingo musiało wręcz wystosować oficjalne oświadczenie dla użytkowników, że ich ciągi wykonywanych zadań nie zostaną utracone. Kto kojarzy aplikację Duolingo albo kto kojarzy kogoś, kto z niej korzysta, ten wie, że użytkownicy mają wręcz pewnego rodzaju obsesję na punkcie regularności wykonywanych zadań. Awaria spowodowała to, że ta regularność mogła zostać zachwiana, a regularność jest oczywiście sprawdzana w ten sposób, że za sumienne odrabianie prac domowych w Duolingo dostaje się punkty i dodatkowe, jeżeli się to robi właśnie w ciągach. Numer 2 to wydaje mi się, że awaria Roomby, czyli autonomicznego odkurzacza. W wyniku awarii Amazona przestały te okrągłe urządzonka sobie jeździć po domach. No, myślę, że dużo użytkowników mogło być zdziwionych, jeżeli ustawili sobie w czasie pobytu pracy to, że Roomba ma im posprzątać mieszkanie, a nagle wracają i okazuje się, że przez awarię Amazon Web Services mają niepoodkurzane. Numer 1, bezapelacyjnie numerem 1 musi być awaria inteligentnych łóżek, bo okazuje się, że awaria AWS spowodowała także to, że pewnego rodzaju inteligentne łóżka z inteligentnymi materacami, które za pomocą aplikacji miały sterowany kąt nachylenia, temperaturę, które monitorowały parametry snu i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby użytkownik się wyspał jak najlepiej, przestały działać właśnie w wyniku tej ogólnoświatowej awarii. Co pokazuje, że nie tylko deweloperom Amazon Web Services ta awaria spędzała sen z powiek, ale także użytkownikom inteligentnych, ale chyba nie tak bardzo mądrych, jak się okazuje, materaców spędzała sen z powiek całkiem dosłownie. Po emisji pierwszego odcinka otrzymaliśmy mnóstwo listów. Pełne worki listów z prośbą więcej skojarzeń. Michał, powiedz nam, co ci się jeszcze kojarzy, bo nam wszystko kojarzy się z jednym, z jedzeniem. Zatem skojarzenia zacznijmy od pewnej historyjki, którą może znacie z internetu. Historyjki o koreańskim władcy, który podczas polowania spadł z konia, a towarzyszący mu kronikarz usłyszał od swojego pana: tylko tego nie zapisuj. No i co zrobił kronikarz? Kronikarz oczywiście nie tylko to zapisał, ale jeszcze na dodatek dopisał, że król mu powiedział, żeby tego nie zapisywał. Jest to pokazywane jako taka śmieszna historyjka pokazująca złośliwość kronikarza, ale w rzeczywistości nie jest to ani fikcyjna historyjka, ani wcale taka śmieszna, bo ona dowodzi, jak ważna była rola kronikarzy koreańskiej dynastii Joseon. Otóż kronikarze zapisywali wydarzenia nie tylko po to, żeby ich władca wiedział, co się akurat wydarzyło, ale by jego następcy wiedzieli, jakie poprzednicy popełniali błędy i jakie z tych błędów można wyciągać wnioski. W związku z tym kronikarze byli objęci całkowitym immunitetem. Nawet ich władca przestrzegał zwykle reguł tego immunitetu. Na dodatek zapiski przez nich prowadzone były objęte klauzulą tajności. Właśnie po to, by nikt nie miał pokusy zajrzeć tam, zafałszować i jeszcze na dodatek w jakiś sposób wyciągać konsekwencje wobec takiego kronikarza, który zapisał coś, co władcy mogłoby się nie spodobać, jak na przykład to, że spadł z konia. A to akurat kojarzy mi się z innym przywódcą, który też uważał, że warto jest dużo rzeczy rejestrować. I był to nie kto inny jak prezydent Stanów Zjednoczonych Richard Nixon, który stwierdził, że najlepiej będzie, jeśli wszystko, co ustala w gabinecie owalnym, będzie nagrywane na taśmę magnetofonową, ze względu na to, żeby przypadkiem nie zapomniał czegoś, co ze swoimi współpracownikami ustalił. No i tak się później dla niego nieszczęśliwie złożyło, że te taśmy magnetofonowe posłużyły do wyjaśnienia afery Watergate, w wyniku której Nixon wycofał się z pełnionego urzędu.
A to mi się kojarzy z innym prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem, który z kolei wcale nie jest takim fanem dokładnie prowadzonych rejestrów, bo kiedy w sierpniu tego roku okazało się, że według oficjalnych rządowych statystyk spada zatrudnienie, to Donald Trump się wściekł, zwolnił osobę odpowiedzialną za prowadzenie tych statystyk i stwierdził, że zostały one zafałszowane. A to kojarzy mi się z tym, że fałszowanie oficjalnych statystyk, czy w ogóle manipulowanie oficjalnymi statystykami może mieć poważne konsekwencje nie tylko dla jakiejś tam bieżącej polityki, ale także dla przyszłości świata, ze względu na to, że na tych oficjalnych statystykach, które jeśli przestaną być w jakiś sposób wiarygodne, jest trenowana sztuczna inteligencja i jeżeli ona zostanie wytrenowana w zły sposób, to będziemy tego ponosić konsekwencje całymi latami. A to mi się skojarzyło z tym, że powinniśmy jak oka w głowie strzec Głównego Urzędu Statystycznego, bo to może jest taka instytucja, która nie jest jakoś tam bardzo poważnie traktowana, ale jej rola w państwie jest naprawdę fundamentalna. I wreszcie na koniec słowo dnia, które, tak jak już wcześniej zapowiadałem, będzie frazą. A ta fraza to armata Verna. Armata Verna to jest teoretyczne urządzenie, takie działo, które mogłoby wysłać jakiś pocisk właśnie poza Ziemię, czyli wracamy do wątku z początku naszego podcastu. Armata Verna powstała w myśli Juliusza Verna, czyli francuskiego pisarza, prekursora science fiction, który opisał ją w opowiadaniu Z Ziemi na Księżyc. Otóż taka armata właśnie miała wynieść pocisk, w którym siedzieli sobie podróżnicy, tacy XIX-wieczni astronauci, którzy polecieli na naszego naturalnego satelitę. Działo Verna, czy armatę Verna możecie kojarzyć nie tylko z opowiadania, ale całkiem wizualnie, ze względu na to, że opowiadanie Verna stało się podstawą dla pierwszego filmu science fiction w historii. Takiego czarno-białego, niemego filmu z 1902 roku pod tytułem Podróż na Księżyc. Jest tam taki jeden bardzo charakterystyczny kadr z księżycem, z oczami i ustami, w którego jednym oku tkwi właśnie taka rakieta kosmiczna.
O ile w kontekście podróży kosmicznych myślę, że panuje konsensus, że korzystanie z armat nie ma większego sensu, skoro rakiety z silnikami rakietowymi są dużo sprawniejsze, to sama idea armaty Verne'a wcale nie jest taka przestarzała, ze względu na to, że państwa i armie mają pewną potrzebę konstruowania takich urządzeń, które byłyby w stanie zneutralizować obiekty znajdujące się na orbicie okołoziemskiej. Mówimy tutaj na przykład o satelitach szpiegowskich czy innego rodzaju satelitach mających charakter militarny. W związku z tym warto jest mieć taką możliwość wystrzelenia czegoś, co mogłoby uderzyć w coś na orbicie. Uderzyć i to porządnie uszkodzić, bo ziemska broń generalnie działa w ten sposób, że dochodzi do jakiegoś rodzaju wybuchu. No, w kosmosie wybuchów nie ma, bo tam nie miałoby się co zapalić. W związku z tym bardziej skuteczna jest amunicja o charakterze kinetycznym, czyli trochę tak jak kula armatnia. Miejmy nadzieję, że nigdy takich kosmicznych kul armatnich nie będziemy musieli stosować nie tylko wobec jakichś wrogich satelitów, ale także na przykład wrogich cywilizacji. Bo na Ziemi mamy już wystarczająco dużo własnych kłopotów.